To jest gej. No i jest okej. Gdy masz jakiś problem, wargę sobie sklej. Hmm, Edź, chodź. Nie. Mój brat to jest gej. No i jest okej. Gdy masz jakiś problem, wargę sobie sklej. Mój brat to jest gej. No i jest okej. Gdy masz jakiś problem, wargę sobie tutaj sklej. Jak widzisz cię, jestem z pieskiem na spacerku w krótkich spodenkach. Edzia, chodź. Zaraz wracamy, bo zimno jest, a ja w krótkich spodenkach naparzam. Widzowie. Jak widzicie, naparzam sobie w krótkich spodenkach z pieskiem. Barańtoczyk, no, normalnie. Mój brat to jest gej, no i jest okej. Gdy masz jakiś problem. Edzia nie. Mój brat to jest gej, no i jest okej. Gdy masz jakiś problem, wargę sobie sklej. Ty światło! Edzia! Światła włączyli! Zimna wkranka. Chodź, gruby. Takie to właśnie życie. Dobra, Edzia, wracamy. Chodź. Edzia, chodź. No biegniemy, wracamy. Mój brat to jest gej, no i jest okej. Gdy masz jakiś problem, wargę sobie tutaj sklej. Normalnie chodzę sobie dłużej, ale jest ciemno. Fajno, mogę zwiększyć, o. Mój brat to jest gej, no i jest okej. Gdy masz jakiś problem, wargę sobie sklej. Mój brat to jest gej, no i jest okej. Gdy masz jakiś problem, wargę sobie tutaj sklej. To nie jest, to nie jest zimniej. Ja tu sobie naparzam w krótkich spodenkach z kurteczką. Z kurteczką sobie naparzam, widać mnie. Niestety koleżanka nie idzie. Wróciłem z wyprawy w krótkich spodenkach. Wróciłem z wyprawy w krótkich spodenkach. Wróciłem z wyprawy. Idziemy jeszcze trochę. Wracamy.
Tylko gorzej, bo są czarne.
A nic nie, nie gryzie. Nie gryzie.